Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj e, Przygody Stasia i Złej Nogi od Tomka Spella. Komiks, który doczekał się swojego drugiego wydania. E, Pierwsze w odróżnieniu od tego mm, przede wszystkim różniło się kolorem. Okładka w pierwszym wydaniu była czerwona, e, ale w środku strony były czarno-białe, a tutaj mamy kolorowe plansze. I mm, bardzo fajnie, że Kultura Gniewu postanowiła wznowić ten komiks, bo myślę, że jest to takie uniwersalne dosyć e, dzieło, o którym e, warto od czasu do czasu sobie przypomnieć, bo ono porusza e, sporo różnych tematów, życiowych tematów, ważnych, e, z różnego punktu widzenia istotnych. I jak mówi sam tytuł, Przygody Stasia i Złej Nogi to historia pewnego chłopca, który, jak możemy się domyślić, jest w jakiś sposób osobą niepełnosprawną. No, Stasiu ma ten problem, że jedna z jego nóg, prawa dokładnie, jest w jakiś sposób inna. No i oczywiście Stasio, oprócz tego, że jest on sam, posiada również mamę, ale nie ma w tej historii zbyt wiele o jego tacie. Na początku dowiemy się pewnych mm, lakonicznych stwierdzeń na ten temat, natomiast y, oczywiście możemy się domyślać, co się z tym tatą stało. Wyjaśnienie y, tak naprawdę poznamy na końcu tej historii. Ja Wam go oczywiście nie zamierzam zdradzać, ale myślę, że mm, możecie się go tutaj domyślać. Y, jak zwykle Kultura Gniewu podaje nam tutaj informacje o mm, pewnych y, dodatkowych rzeczach, takich jak korekta, skład, przede wszystkim papier, Amber Graphic, ale mamy tutaj też druk i oprawę Abedic S A. Pierwszy raz chyba spotykam się z, tą, z tą drukarnią. Co ciekawe, plansze sześćdziesiąt siedem i sześćdziesiąt osiem są autorstwa pani Alicji Alice Wilkowskiej, a nie Tomasza Spella, jak w większości tego komiksu. Przejdźmy sobie może do tych plansz. Ach, dobrze, już wiem, co to są za plansze. Ok. Komiks dedykowany wszystkim mamom, a zwłaszcza mamie autora. No i tak, pokrótce powiedziałem, o czym jest ta historia. Historia chłopca, jego chorej nogi i perypetii z tym związanych. Perypetii, w których oczywiście nieodłącznym elementem będzie mama Stasia, ale również całe jego otoczenie. Otoczenie takie jak szkoła, koledzy ze szkoły, różne osoby, które w życiu Stasia będą się pojawiały, jak chociażby pan Grzesiu, rehabilitant, I chociażby ciotka Stasia i tak dalej, i tak dalej. Ta historia jest podzielona na takie epizody, to znaczy każda strona to jest mały epizod i mm, troszkę tutaj moje pierwsze skojarzenie było z Vademecum Złego Ojca, gdzie też mamy taką formę. Każda strona to jest jakaś tam taka krótka opowiastka, natomiast uważam, że tutaj w, w przypadku Stasia i Złej Nogi jest, ta forma jest poprowadzona po mistrzowsku i Spell bardzo często sięga po takie popkulturowe nawiązania, między innymi Stasiu czyta komiksy, jego ulubionym bohaterem jest Hellboy, bo Hellboy ma złą rękę, a Stasiu ma złą nogę. E, wiadomo, jest tutaj związek e, z tym. Mamy inną historię, która dotyczy e, profesora Xaviera z X-Menów, e, ponieważ profesor jeździ na wózku, no to Stasiu też jest w stanie się z tym utożsamić, natomiast złą no, bohaterem, ulubionym bohaterem Złej Nogi jest Wolverine, co jest przezabawne. Także tutaj tego typu nawiązanie całkiem sporo znajdziemy. Są tutaj też nawiązania do, powiedzmy sobie, polityki czy takiego mm, polskiej rzeczywistości trochę. Mamy stronę dwudziestą czwartą, tytuł tej planszy to jest Wizyta i dowiadujemy się z niej, że mama mówiła o jakichś cięciach budżetowych i ustawach i że już niestety nie będą chodzili na rehabilitację. Także możemy się tutaj jakby znaleźć bezpośrednie odniesienie do polskiej rzeczywistości, do prawodawstwa, do tego, jak trudno jest żyć rodzinom, które, których częścią są po prostu dzieci, czy też inne osoby wymagające właśnie rehabilitacji, czy też nie będące w pełni sprawnymi fizycznie. I tutaj takie nawiązania do tego. Tematów poruszanych jest bardzo wiele. Jeszcze pewną ciekawostką, tutaj Tomka Spella bardzo poniosło. <laughs> Mamy tutaj taki obraz, gdzie pani wychowawczyni potyka się o nogę, o złą nogę i powiedziałbym łubu du pierdu, rozbija sobie łeb o szkolną ławkę. Rozbawiło mnie to bardzo, choć sama sytuacja e, oczywiście do zabawnych nie należy, ale sposób, w jaki Tomek to ukazał, jeszcze ten rozbłysk taki z czerwienią po prostu <laughs> Nie mogłem się powstrzymać, to, mm, to było przezabawne. No i właśnie, e, autor łączy na przestrzeni tej smutnej tematyki, jaką bez wątpienia jest e, chory chłopiec i jego bądź co bądź mm, waleczna matka, która e, jest pozostawiona z tym, z tym problemem praktycznie sama sobie. E, ciężko jest im e, łączyć, wiązać koniec z końcem. Mm, I ona jest e, smutna, jakby jej perspektywa jest taka, że po pierwsze a martwi się o swojego syna, jest obarczona całą tą odpowiedzialnością, całą pracą, wszystkimi wyrzeczeniami. No a chłopiec oczywiście tą sytuację traktuje jak to mały chłopiec, jak dziecko, czyli w dość humorystyczny sposób stara się odnaleźć w tym towarzysza. Ta jego zła noga jest kimś w rodzaju takiej jego siostry. I to zderzenie rzeczywistości, punktu widzenia matki oraz dziecka bardzo mocno tutaj stoją w kontraście i mm, łączą zarówno humor, jak i gorzką trud, gorycz życia właśnie w takich ciężkich warunkach z, z tego typu problemami. Także Spell robi to po prostu genialnie. Nie wiem, jak ten komiks wygląda w czerni i bieli, natomiast kolory są tutaj takie, bym powiedział, mocno stonowane, takie trochę depresyjne. Momentami gdzieś tam może troszkę od tego odchodzą, ale to widać bardzo mocno na przykład tutaj na tych planszach ta, nie wiem, powiedziałbym, że to jest taka spleśniała, zgniła zieleń. Jeśli zostawicie sobie mandarynkę na trzy tygodnie, ona się zepsuje, spleśnieje, zrobi się z niej taka purchawa, miękka, to ona nabierze takiego właśnie koloru, takiej spleśniałego zupełnie owocu. I wydaje mi się, że tutaj Tomek też celowo zastosował tego typu kolorystykę, żeby podkreślić jakby to wszystko. Oczywiście tematów jest znacznie więcej, zaczynają się tutaj dziać różne rzeczy, zaczynają się dziać problemy z samą złą nogą. I mm, od strony sześćdziesiątej drugiej ta historia mm, przestaje się skupiać na takich bardzo różnych zagadnieniach, a zaczyna iść takim pewnym ciągiem przyczynowo-skutkowym, to znaczy obserwujemy szereg wydarzeń, które mają miejsce po stwierdzeniu, nazwijmy to, pewnego problemu. Też Ta ilustracja tutaj taka <laughs> bardzo mi się kojarzy, że ten chłopiec jest na tyle silny, odporny na swojego, swego rodzaju problemy. Wygląda tu trochę jak Terminator, jak Arnold Schwarzenegger grający Terminatora w jedynce. Ta skórzana czarna kurtka, t-shirt, czarne okulary, jeszcze tutaj dodatkowo wykałaczka w zębach. Ale taki niestrudzony, ciągle gotowy do walki chłopiec, gotowy do walki oczywiście ze swoimi problemami, z których no, nie do końca zdaje sobie sprawę. I jeszcze jedna ilustracja, która też bardzo mnie zaciekawiła. Galeria. Tutaj mamy pewne nawiązanie, oczywiście obrazy Salvadora Dali i te płonące żyrafy. I, i Stasiu biegnący obok tych płonących żyraf. Jeśli ktoś jest w stanie mi powiedzieć, do czego to jest konkretnie nawiązanie, bo ja sobie nie przypominam, jakby gdzieś nie odnajduję w, w wiedzy, którą posiadam, tego typu obrazka, to prosiłbym w komentarzu o umieszczenie, czego to dotyczy, bo bardzo jestem tego ciekaw. Na końcu mamy jeszcze informację o na skrzydełkach, właśnie, bo nie powiedziałem o samym wydaniu, ale to za chwilę. Na skrzydełku tutaj mamy jeszcze informację o samej mamie Stasia oraz o autorze Tomku Spellu, czyli komiksiarzu samouku mieszkającym w Krakowie z kotką Franią, synu klauna, który jest jednocześnie fanem ciast. Zaczyna łysieć, ale zdążył się już z tym pogodzić. No, Tomek, przybijmy sobie piątkę, bo ja łysieję już od bardzo dawna i też dawno temu zdążyłem się z tym pogodzić. Tutaj mamy jeszcze takie mm, kilka ilustracji, nie będę Wam ich pokazywał, bo wolałbym, żebyście po prostu sami kupili ten komiks i je odkryli. E, ilustracje mają swoje e, uzasadnienie w fabule tego komiksu. I tak mamy tu historię na e, stu stronach e, w takim dosyć nietypowym, mm, kwadratowym formacie, takim mniejszym, ale bardzo podręcznym i to jest przyjemna lektura na jakieś tam czterdziestominutowe posiedzenie. Z ceną okładkową czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt, ale komiks ten spokojnie znajdziecie w internecie poniżej trzydziestu złotych. E, świetna rzecz, zarówno do poczytania dla dorosłego, dla e, skonfrontowania trochę takiego swojego spojrzenia, e, poznania e, czasami tego, jak może wyglądać rzeczywistość niektórych ludzi, a jednocześnie e, odpowiedzenia sobie na pytanie, bo żyjemy w takich czasach, kiedy wszystko wszystkim się należy, przyzwyczailiśmy się do pewnego dobrobytu, pewnej wygody i czasami warto się zastanowić, pomyśleć nad tym, że no nie wszystkim w życiu jest tak dobrze jak nam i że co by było, gdybyśmy my znaleźli się w takiej sytuacji, dzięki temu, żebyśmy mogli zacząć doceniać to, jak dobrze właśnie nam jest. A jednocześnie jest to taka pouczająca historia dotykająca problemu chłopca. Jeśli macie jakieś dziecko, które również w jakiś sposób boryka się z niepełnosprawnością, to myślę, że dzięki tej historii łatwiej będzie wytłumaczyć to zagadnienie właśnie dziecku. Także ja bardzo serdecznie polecam, świetna rzecz, chapeau bas dla Tomka Spella, dzięki Kulturze Gniewu za ponowne wydanie tego, tym razem w kolorze. Tyle ode mnie w tym filmie, zapraszam do innych moich materiałów, trzymajcie się, na razie, cześć.